Zadanie 5, czerwiec 2012. W ciągu arytmetycznym AN dla n większego lub równego 1 dane są a1 równe minus 2 oraz różnica równa 3. Oblicz największe n takie, że a1 plus a2 plus an jest mniejsze od 2012. No to zapiszmy sobie, co to jest tak naprawdę ta suma. Suma n wyrazów, czyli Sn, to jest pierwszy wyraz plus ostatni podzielone przez 2 i razy ilość. I to ma być mniejsze od 2012. Ok, no ale zapiszmy to inaczej. AN to jest A1 plus różnica razy n minus 1. To znaczy, że mamy zamiast A1 mamy tu łącznie 2A1 plus różnica razy n minus 1 podzielone przez 2 i razy n ma być mniejsze od 2012. Ok, no to przemnożymy to przez 2, pozbędziemy się ułamka, czyli dostaniemy 2a1 plus różnica razy n minus 1 i razy n będzie mniejsze od 4024. No i na tym etapie już podstawiamy za a1, czyli 2 razy minus 2 to minus 4. Różnica jest równa 3, czyli 3 razy n odjąć 3, wszystko razy n i mniejsze od 4024, czyli 3n kwadrat, bo mnożymy przez to, tu mamy minus 7n, minus 7n odjąć 4024 ma być mniejsze od 0. No i w ten sposób doszliśmy tak naprawdę do nierówności kwadratowej zwykłej. No to działamy. Delta b kwadrat to jest minus 7 do kwadratu 49, minus 4 razy 3 i razy minus 4024. No i to jest 49 dodać 48 288, czyli 48 337. No i to już nie wychodzą takie regularne, ładne liczby. Dlaczego? Dlatego, że pierwiastek z delty to jest w dużym przybliżeniu 219,9, nie? A to oznacza, że n1 to będzie minus b, czyli 7 minus 19,9 podzielone przez 2 razy 3, czyli przez 6, czyli minus 212,9 szóstych, to jest w przybliżeniu minus 35,5.
a n2 to 7 plus 219,9 przez 2 razy 3, czyli 226,9 szóstych i to jest w przybliżeniu 37,8. Ale nam to wystarczy, tak? Dlaczego? Dlatego, że jak sobie narysujemy parabolę, no to się okaże, że tu będzie jakieś n1, a tu jakieś n2. Nas interesuje to, co jest mniejsze, czyli wszystko to, co jest pomiędzy. Wszystko to, co jest pomiędzy, to jest przedział otwarty minus 35,5 do 37,8. Tak, otwarty obustronnie. To była tylko mniejszość. No teraz możemy powiedzieć, że maksymalna liczba z przedziału to 37, czyli n jest równe 37 i to jest nasza odpowiedź do tego zadania, bo szukaliśmy największego n spełniającego tą nierówność. Ok.